Witajcie, kochani, w Dniu Pańskim. Nasze spotkania każdego dnia są bardzo krótkie, ale ponieważ jest w nich Słowo Boga, wierzę, że mają wielką moc przemiany. Dzisiaj fragment z listu do Rzymian. Bracia, sądzę, że cierpień teraźniejszych nie można stawiać na równi z chwałą, która ma się w nas objawić. Myślę sobie o wielu cierpieniach osób, które dzielą się ze mną doświadczeniem w rodzinach, w pracy, w samotności. I mam takie wielkie marzenie, że będziemy sobie nawzajem dodawali odwagi, aby w tych cierpieniach mieć przed sobą zawsze myśl o tej chwale, która na nas oczekuje. I o tej chwale, w której jest Jezus. Kiedy On w nas zamieszkuje, doświadczamy już choćby fragmentu nieba w nas. Pozwólmy Bogu, aby to Królestwo Boże, Królestwo pokoju, Królestwo nadziei, Królestwo przezwyciężania cierpień, ale także czasem wytrwania w cierpieniu aż do momentu ulgi, aby w nas się rozszerzało. Zapraszam Was, byśmy o sobie pamiętali, byśmy nieśli sobie nadzieję i byśmy mieli przed sobą ten cel Jezusa, który daje nam swoją chwałę, a cierpienia teraźniejsze, one w końcu przeminą. Prośmy Pana o dar takiego trwania w Nim. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Matko dobrej drogi, módl się za nami. Kochani, serdecznie Was pozdrawiamy i przytulamy najmocniej wszystkich cierpiących. Życzymy Wam łaski uzdrowienia i cierpliwości wobec cierpień. Z Panem Bogiem.